Cześć! Nazywam się Adrian Janiewski, mam 32 lata. Przedstawię Wam dziś odkurzacz warsztatowy mobilny do pracy na sucho, zarówno jak i na mokro. Odkurzacz nasz możemy nabyć z baterią 4 Ah, która umożliwia nam 17 minut ciągłej pracy. Dodatkowo na wyposażeniu znajdziemy szybką ładowarkę oraz inne niezbędne akcesoria, takie jak szybkozłączkę do elektronarzędzi, dwa filtry do pracy na sucho i na mokro, worek papierowy, trzy końcówki naszego odkurzacza, wąż oraz rurę teleskopową. Cechami charakterystycznymi naszego odkurzacza są duża siła ssania 82 Air Watty, przepływ powietrza 1400 litrów na minutę, dodatkowe podciśnienie, które jest generowane przez nasz odkurzacz, jest to 11,4 kPa. Kolejną cechą naszego odkurzacza jest zbiornik ze stali nierdzewnej o pojemności 18 litrów. Ponadto nasz odkurzacz posiada magazynek na narzędzia, które zawsze będziemy mieli pod ręką. Największą zaletą tego odkurzacza jest jego mobilność oraz wszechstronne zastosowanie. Tak jak zauważyliście sami, w jednym urządzeniu posiadamy odkurzacz do pracy na sucho, na mokro oraz dodatkowo mamy jeszcze dmuchawę. Dla osób chcących zakupić ten odkurzacz polecałbym wybór większej baterii, a najlepszym wyjściem było zakupienie dwóch baterii. Moim zdaniem posiadanie tego typu urządzenia jest bardzo praktyczne, ponieważ posiadamy trzy urządzenia w jednym, więc nie musimy zakupować różnych urządzeń. Zyskujemy również na przestrzeni w naszym otoczeniu, a dodatkowo posiadanie uniwersalnej baterii umożliwi nam również zasilanie innych urządzeń z serii ONE+.